Hmm. Cześć, Papa's Cluckeria, odcinek kolejny. sto siedemdziesiąt siedem. Mamy Easter. No to trzeba zacząć od dekoracji. Dobra, to mamy pierwsze. I teraz resztę. Mm. Te lodówki wy-, wyrzucimy do tyłu. I tu postawimy te kokosy, muzę. I tak fajnie grają wszystkie razem te szafy, nie? Więc y, poszukajmy tych innych. Jak to wszystko razem gra, to jest takie wyśmienite. To warto, żeby to grało razem. Dobrze się słucha tego. Mm, jeszcze postawimy coś. Okej, jeszcze się zmieści? Nie, nie zmieści się już nic. <coughs> Teraz plaka... A, dobra. Plakaty wymienimy. Jak już tu kliknąłem, to zmieńmy te kolory. Jeszcze yy, kilka plakacików. Ok, i jeszcze jeden płaski. No. Teraz yy, tutaj easterowe. Jedna farba. Yy, tu. I tutaj Easter. Nie ma na Easter? Dobra, zaraz zdobędziemy. Chyba nie kupowałem na Easter i nie wiem, dlaczego to jest na Summer Luau. Żółte białem, no to weźmy też żółty na podłogę. Ha, no tak, bo nie posegregowałem, no to to wszystko jasne. Aha, nie mam kupionych jeszcze tutaj kilku rzeczy. To kupmy. To co jeszcze możemy. Easter to jest w zasadzie chyba drugi raz w Cluckerii, nie? Ta, będzie drugi raz. Jak Easter przeleci, to znowu będziemy mieli finałowy holidayek. Nie, będzie przedostatni. Potem finałowy.
Wywalimy to. No. Nic już się nie zmieści, dobra. No to w takim razie teraz stroje. <coughs> O. Chyba nie będziemy mieli strojów, więc kupimy. No widać, że nic nie jest kupione chyba. Albo dobra, może jeszcze tu sprawdźmy. Nie to, tylko to. Tutaj holiday. Nie, nie będzie tu nic na Easter. Czyli zakupimy sobie bluzkę w paski. Czyli koszulkę mamy, spodnie. Również w paski. E, tutaj kurtkę, no niezbyt. No taką cienką, bo to jest jednak Easter wiosną. Tutaj czapka z daszkiem. A właśnie, tu nie ma tych uszów od zająca. Mm. Dynie na nowy rok. <laughs> To gdzieś było, o właśnie to. To weźmy je. Mm, buty. No, niebieskie z różowym. Tutaj plecaczek, czy może coś innego. Camping pack. Nie kupuję tej torby, bo ona mi się wydaje za duża, żeby im ją dawać. No i ostatnie co kupujemy to tutaj jakieś rękawy. Może zmienimy na o, fioletowy. No, okularów nie kupujemy. To przewijamy na koniec. Bo tam są te nowe easterowe. Uszy weźmiemy. No i mamy pasek naładowany. Teraz Oliwia.
Dobrze, to zaczynamy. Aha, e, dobra, już zamówienie specjalne zostaje jakie jest, bo nie zmieniłem go. Zamówienie specjalne będzie to, co było ostatnio. Już nie cofamy. Mindy jest pierwsza, a my mamy parmezan pile up, czyli trzy bakłażany. Od razu zrobię zestawy, dwa zestawy specjalne, a potem będziemy przyjmować, mm, e, przyjmiemy zamówienie pierwsze. Potem sobie przyspieszymy. Mindy chce rybę. Będzie u niej brąz. Zamówienie Hopę. O, ona ma złoto i zamawia specjalne. M K S K, wata cukrowa oraz malina, arbuz i fioletowy dodatek. No i co? I mamy już pierwsze bakłażany. Ok, tamte za chwilę. Dokończmy tutaj. Udało się bez poprawiania. Zaczniemy od dwójki, jak jeszcze ryby nie mam. Tutaj miała być bułka ta, nie? Tak, to jest ta. Parmezan teraz ma pomidora, ser i M. Sos. Chyba było wyśrodkowane, albo nie. Okej, a ryba jest gotowa. Wally. On ma prawie złoto.
On też chce rybę. <coughs> Nie zaprosiłem nikogo. Jak, jak, jak tam hopę? Perfekt. Pomidor był na środku. Ogórki. Teraz ryba. E, sos z, jaj, z jaja. I teraz te pseudo roślinki. Nie wiem co to, jak to nazywać, jakieś surówka z kwiatków. Mm, która jest na Easter. Cebula. Pieczarka. I buła. Perfekt. Mamy rybę. Zamówienie Kingsleya. Wieprzowina. Tutaj trzeba przygotować soczki. Slashe. Mm, będzie cukiereczek potem, a to będzie jabłko. E, jabłko, nie kiwi. Dobra. Teraz zamówienie. E, kto był trzeci? Wally. No i Wally lubi, lubi tutaj Easter. Niektórych klientów nie było, jak pierwszy raz było Easter. I nawet się nie odblokowali później. Po Easterze. Eee, zła kolejność. Mm, dobra, już. Olejmy to. Nie będziemy poprawiać. Nie musi być wszystko zawsze na sto procent. Zróbmy dzień przerwy od perfektów. <laughs> Olga też ma złoto i też chce parmezan.
Klient closer to zamówi mi swoje standardowe. A, to nie ta panierka w ogóle. Jak to oceni? Wally, ta kolejność zamieniona? Hm. Niby dwa zamówienia, nie, niby te dwa składniki są out. Panierka miała być ta. Jak się pomyliłem, to zaraz mi to closer, closer powie, jak przyjdzie. Zalejmy slasha. Lemonia, lemoniada. Replay, ok, dla ciebie nie mam bakłażana. Bakłażan miał być tu. Dobrze, sosik. Tego drugiego sosu mi jeszcze nikt nie, nie zamówił, tego. Wieprzowina, teraz ser. Ogórki, pieczarka. No i bułka. No i closer, zobaczymy, czy dobrze zrobiłem dla ciebie te kur tego kurczaka. Nie, czyli jednak ta pierwsza wersja była poprawna. <coughs> Dobra, to musi się smażyć, ale tamto, co wypuściłem, to mi niepotrzebne. Nie to, tylko to. Kingsley. Perfekt. Ja bym teraz przygotował i wydał piątkę, a potem wydamy, przygotujemy slashe dwa naraz. E, jeszcze raz. Czyli trzy mięsa mają być. Resztę to już pamiętam. Pomidor, ser i sos.
Ostatnio codziennie mamy perfekty, dzisiaj dzień przerwy. Perfekt. To na jednym zamówieniu nawet, a nie na większości. Jabłko i wiśnia, a tu mamy różowe i wata cukrowa. Jak, jak, jak ja się cieszę, że ja tych slaszy dzisiaj nie, nie musiałem ani razu poprawiać. Nikt nie zamówił tego sera. Pieczarka to dla Ripley. Mm, bekon. Ok, był zaraz obok. Sos. Ech, szpinak, tak. I zamówienie gotowe. Ok, i jeszcze tutaj mm, do kegocza. Dobra. Yy, kurczak. Okej, jeszcze jeden. Okej. Teraz tylko to dokończyć. E, tu jest. No i do pomidora to będę musiał przewijać. Pojedziemy w tę stronę. Dobrze, teraz e, dobrze wydać. To jest szóstka. To drugie to jest siódemka. I do zobaczenia w odcinkach kolejnych. Perfekt. Hmm, no tak, dawno nie było o mniej niż sto procent za cały dzień. Nie wiem, czy ja przypadkiem nie robiłem perfekcyjnych dni przez cały tydzień. Freezy put.
Myślę, że będę chciał za jakiś czas zrobić znowu, nie wiem, z dziesięć dni czy coś takiego z Clukerii. Żeby trochę ten progres tej Clukerii podnieść. Szkoda tylko, że mi tu Freezy nie wyszedł przy pierwszym strzale. Bo tutaj przy tym pierwszym rzucie się źle odbiło, czy przy drugim to było? Przy drugim, nie? Co mi się przy, przy, do ścianki przytuliło. A jak się źle odbiło, to ja nie mogłem już tego odratować. Tutaj mamy pięć strzałów. Okej, chyba też nie będzie zaliczone. No nie będzie zaliczone, no bo się źle odbiło. Chociaż Bogeja trafimy. Będzie pod, podwójny, nie? Nawet nie piszę. To jest podwójny. Okej. No i znowu pięć strzałów. Się odbij dobrze, dzięki. No teraz to może nawet Bird jak wejdzie. Nie wszedł. No to będzie par. I do następnych odcinków. Cześć!